Zaspaliśmy. Siemanko ludziska. Siemanko Dubaj. Brzydki dzisiaj. Ogarnięci już w miarę, naprawdę. Mateusz już poszedł na dół. Ja jestem z torbą, z rzeczami w środku na motor i ciśniemy na pustynię. Zaspany jestem strasznie. Wstaliśmy za 10, 11, 10. Jesteśmy tylko lekko spóźnieni i zaspani. Nieźle. Jest naprawdę całkiem, całkiem dobrze. Naprawdę? Raz w roku tu pada deszcz?
No, jakoś tak. Jakoś tak.
Tak mniej więcej, nie?
Rzadko.
I to jest właśnie dzisiaj ten dzień, kiedy pada deszcz na pustyni. Kropi. Z doktorem pojadę. Ta. Żeby się samotnie nie czuł. Jaka masakra. I motor w tle. Piękna sprawa. Po wodę w sklepie. Teraz uzbrajamy się przed wjazdem na pustynię.
Czemu nie jedziesz w prawo?
Mi się nie chce.
Bo mu się nie chcę. Prawidłowo, doktor.
Mi odejść to
A tu jaki tu masz silnik?
5-7?
5.7. Że co? Say what? A poważnie mówiąc, ile ci pali?
Nie, starcza mi na spokojnie na półtora tygodnia bak, nie?
A bak masz jaki?
Bak 200 litrów.
Się już tereny pustynne, nie?
Tak, to już stąd jeździmy.
Miasto po lewej będzie gdzieś tam? Da, tam jest. Ale w mgle, masakra.
Więcej.
Bydle, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, co to jest za bydle? Piasek! Prawdziwy piasek.
No, spoko, spoko.
No.
Zobacz, kurwa, jeszcze próbuję. Dzień dwa. Ale to wiesz co masz, jak masz resztę?
<laughs> Mam małą warię. Pięknie, pięknie.
Zblendowana. Jak? Dobrze. Tak. Rysiu ci minut, cześć. Rysiu zagoniony przez kurtkę.
No, sprzęt tu jest ponadto. Zaraz się zbieramy i pędzimy. Pogoda jest ponoć idealna. Pada deszcz. Co jest tutaj... Nie zdarza się to po prostu. Wigilia.
Raz na rok.
Raz na rok. A dosłownie zaczyna padać. Pięknie. Też to taki garaż. <laughs> Masakra. Fajne miejsce naprawdę. Oh my goodness. No okej. Torbę mam. Rezi style. Więc zaraz się przebieramy i zwijamy w teren. No to lecimy zaraz. Przygotowani. Ekipa już też zebrana. Wszyscy są. Robimy przerwę. Bo jest straszny wiatr. Tankowaliśmy właśnie. Jesteśmy z ekipą.
Balkon.
Wcinają batonki. Najlepsze akcje były, gdy te wielbłądy widzieliśmy. To było coś pięknego. Szybki serwis, co?
Nie, on teraz turbo podłącza.
Lubią piaskownicy.
Oczywiście. Kto by nie lubił. Hejka Marti. Halo. Co robimy? Co robimy?
Ruszamy!
Otóż to. Rafale, co robimy?
Ruszamy.
Ruszamy. Pustynia czeka.
Znaczy w kolorze czerwonym.
Już jesteśmy po jeździe, po pustyni, naprawdę. O szczegółach opowiem potem, a teraz opowiem na szybko, że jesteśmy właśnie w tubylskiej restauracji. Są tam różni ludzie, którzy sobie jedzą. Są w turbanach. My czapki zdejmujemy przy stole, oni nie.
Taki lokalny bar mleczny.
W ciągu minuty pełny stół. Dosłownie pełny. Minuta. Mrugnąłem oczami tylko. Smacznego, chłopaki. Ale dobre? Polecacie?
Pewnie, wpadajcie.
<laughs>
Ja jadę w waszą stronę.
Ostrzejszego żarcia nie jadłem.
Poczekamy na
Ostrzejszego?
Nigdy nie zamawiam ostrego.
to na wydrę.
A ty miałeś zupę tajską. Super.
Ej, co, jedziemy do Rafała?
No i płakał. Naprawdę widziałem to.
Ona naprawdę nie będzie miała nic.
Wyginało plastik mogłeś, nie wiem.
Ona nie będzie miała.
Enduro Style, Sonik. Jest moc.
Dumny jestem.
Ja też jestem dumny. Też jestem dumny. Też mam. Jest moc. A trzeba powiedzieć co nieco na temat tego, jak dzisiaj było. Bo tego jeszcze nie powiedziałem, a filmik z jazdy będzie później niż sądzicie.
Aj, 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 ale miał farta, co?
Co on zrobił?
Było blisko. Tyle.
Wszystko myślone.
Prawie, prawie.
Generalnie rzecz biorąc, straty w ludziach były?
Generalnie rzecz, bo no nie było straty w ludziach.
To jak to nie?
A, jest doktor.
Były straty w ludziach, straty w sprzęcie.
No było grubo, nie? Było grubo. Po dubajsku, po pustynnemu, bo niestety niefortunnie kumpel się wywalił, który prowadził nas. Pozdrawiam doktora. Także my pędzimy do hotelu, umyć się, ogarnąć, popracować trochę przy komputerze. Wiecie, co jest w ogóle ciekawe? I to jest takie mega, mega... Akurat to nie jest teraz dobry przykład tego, bo jesteśmy bardzo daleko od centrum, ale naprawdę tutaj jeżdżą same zajebiście dobre bryki. I to mnie przeraża, naprawdę. To jest straszne. Idzie ekipa. Zwijamy?
Oczywiście.
Zwijamy.
Rezi Enduro idziemy do pracy teraz.
Rezi Enduro, aha, do pracy, okej. Tak to nazywamy, okej.
Be a copycat. No, don't be a copycat. Nah, said don't be. Don't be a copycat. Nah, if I wasn't the letter F, I would probably be Von Seal. 20 years later, I'd be dropping bombs still. You honestly should pay homage and chill or get grilled like an omelet trying to climb in my field. You need to enhance your IQ to do what I do. Purchase a passport and flew where I flew. Have some self-respect, get some self-esteem.
Ogarnęliśmy się, już jesteśmy w hotelu, umyci, pachnący i w ogóle. I pracujemy. Zrzucamy materiały, sprawdzamy, co jest na kamerach i tak dalej. Zaraz będziemy się brać za montaż, a nawet nie montaż, bo zaraz wychodzimy. Spójrzcie, jak to wygląda. To jest stanowisko pracy dwóch operatorów, mogę to nazwać. No jednego profesjonalnego, drugiego z internetu. No... To jest właśnie to. Aha, tutaj jeszcze ciąg dalszy. Tu dron jeszcze, wyśpimy się z dronem. Co o tym sądzisz?
Coraz więcej tych zabawek, coraz więcej tych zabawek, a nie wiem, jak się to się przekłada na efekt.
<laughs> Nie ma miejsca. Brakuje po prostu miejsca, no. Brakuje miejsca. Efekt jest, efekt jest. To wam mogę zagwarantować, a nawet w filmiku z dzisiejszego dnia zdradzę wam nawet część. Tu mi się już zgrywa coś, czekajcie, pokażę wam z mojej kamery coś wam zdradzę i zdradzę wam powiedzmy, nie wiem co, coś takiego. Nie wiem, co to jest. A, zacina się, bo się zgrywa. Ale już po obrazku możecie śmiało stwierdzić, że no.
No nic, tylko po prostu, no, orgazm, orgazm. Po prostu orgazm. Go! I co? No i Rafał napisał, zadzwonił przed naszym wyjściem, że mamy nie przyjeżdżać. Taki przyjemniaczek.
Stwierdził, że będzie spędzał wieczór.
Sam, bez nas. Nie, żartujemy. Moi drodzy, jest po prostu 12 w nocy. A mając ambitne plany na jutrzejszy dzień, chcąc jeździć na pustyni, szalejąc tak jak dzisiaj, do czego jest potrzebna naprawdę masa energii, postanowiliśmy tego dzisiaj po prostu się nie spotykać. Więc wracamy do naszego Arabian Hotelu arabskiego i śmigamy, bo no nie śmigamy tak naprawdę, bo przyznam szczerze, nie pójdziemy tak szybko spać. Będziemy pracowali, w cudzysłowie. <laughs> Nie ma tak jak banany z importu. Prawdziwy słowiański przykuc w Dubaju z bananem w ręku.
Dubajski.
Dubajski przykuc. Zapamiętajcie. Najlepszy na świecie. Dubajski banan z importu. Polecam 10 na 10. Albo internetowe 2 na 10 lepiej.
Według siebie ustawiasz dla siebie.
Tak, jak chcesz, to sobie je ustawić. I to jest fajne, że nie musisz mieć różnych...
Ten pan. To ten pan.
To ten pan, to ten pan.
I on tak lata, że ja się nie dziwię, że połamał sobie ręce i nogi. Prawie że. Znaczy prawie że wszystkie. <laughs> Może w ten sposób. Masakra. Au. Mój mały palec. Zawsze, zawsze to musi być mały palec. Jest 3:00 w nocy. Idziemy w kimę. Już jest strasznie późno. To był mega zajebisty dzień, ludzie, naprawdę. I zobaczycie efekt tego z niedługo filmiku z całego wjazdu. Takiego ogólnego filmiku. Bardziej z jazdy niż z wyjazdu. I naprawdę to jest po prostu raj. To jest coś, co trzeba zobaczyć na własne oczy i pomimo tego, że nieraz oglądałem filmiki z pustyni, z wyjazdów w takie miejsca, to to jest kompletnie nie do wyobrażenia sobie tak naprawdę do momentu, kiedy się nie jest tam na miejscu. I nie jeździ się oczywiście, bo co innego przyjechać, zobaczyć jako turysta i zwiedzić, przejść 10 metrów i pojechać dalej jakimś tam autem, a co innego jest potem jeździć po tych wydmach, po pustyni. No nie jest to coś, co da się tak łatwo sobie wyobrazić. To po prostu trzeba przeżyć. Coś niesamowitego, dzień pełen atrakcji. 7 godzin z groszem na pustyni, 2 godziny na awarie i wypadki. Niestety się poszło walić, ale mimo wszystko mega, mega, mega zarąbisty dzień. Bardzo, No, intensywny. Także to wszystko w tym dzisiejszym dniu. Najlepszy operator dronów i kamer z teamu Rafała Sonika i youtuber, który nic nie zrobi w życiu. <laughs> Podsumowałem.
Coś tam zrobił kiedyś.
No, zagrałem 5 razy w grę, wiadomo.
6.
Może no i pół. <laughs> Dobranoc, ludzie. Trzymajcie się. Yo.